Mówi, mówi pan, że, że Marcin Romanowski miał się czego obawiać, że miał szansę na uczciwy proces, dlatego korzystał z takiej ścieżki, a z drugiej strony mówi pan, że Zbigniew Ziobro się chciał pojawić w tej komisji. Widzę pewną sprzeczność. To w końcu uznajecie to, czy nie uznajecie?
Ja, a rozróżnia pan postępowanie przed nielegalną komisją od postępowania karnego w prokuraturze czy w rozróżniamy, bo są dwie różne rzeczy.
Tak. Rozróżniamy oczywiście, ale też spodziewam się, że...
No to więc uprzejmie pana informuję, że Zbigniew Ziobro się stawił, to kto uciekł dzisiaj?
Przygotowane wcześniej pytania, takie jak państwa stacja, będą zwalczane.
Kto uciekł dzisiaj?
No, trzeba, trzeba być świadomym.
No uprzejmie pana informuję, że uciekli ludzie Donalda Tuska dzisiaj przed Zbigniewem Ziobro, który tu stał.
Rafał Trzaskowski wybory prezydenckie przekonany, że zupełnie wolne media z polskiego systemu medialnego.
Czy reforma wymiaru sprawiedliwości miała to na celu, żeby właśnie uciec przed tą odpowiedzialnością, uciekać, ukrywać się chociażby za wyrokami Trybunału Konstytucyjnego?
Ale nie tylko, bo również prowadzą potężne ograniczenia i cenzurę w internecie, że ktoś związany z rządem będzie mógł
Jak można się ukrywać za wyrokami Trybunału Konstytucyjnego? Może mi pani wyjaśni?
No Zbigniew Ziobro twierdzi, że przyszedłby na komisję, ale nie może tego zrobić, no bo jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego.
usuwać rządowy treść z internetu. Taki projekt już się pojawił i to idzie znacznie dalej niż akta, które pojawiły się w czasie pierwszych rządów
No tak, bo, bo wyroki Trybunału Konstytucyjnego według artykułu sto dziewięćdziesiątego Konstytucji są powszechnie
Tak, ale słyszymy z drugiej
Donalda Tuska.
obowiązujące.
Przez co bardzo wielu młodych ludzi wyszło wówczas na ulicę.
strony, że Trybunał Konstytucyjny jest upolityczniony, że to był wyrok na polityczne zamówienie.
A jakie pani ma dowody na to?
Ale to wejście do telewizji Republika, to wejście do domu teściów pana ministra Ziobro to też
A jakie pani ma dowody na to, że ten wyrok jest
Ja tylko
oczywiście dotyczy kolejnych
upolityczniony?
przytaczam, ja tylko przytaczam to, co słyszymy z drugiej strony.
etapów, bo przecież na początku, rok temu, w marcu,
No to ta, ta druga strona, jakby pani opowiedziała, że y, jesteśmy teraz na Marsie, to też by pani mi zadała pytanie, czy jesteśmy na Marsie.
policja apeluje weszli do domu posłów, do mojego domu, do domu Marcina Romanowskiego, do domu Michała Wosia, też ministra Ziobro, co zgodnie z, z autorytetami, z uznaniem autorytetów obecnego rządu, prawnych autorytetów, z dwa tysiące czternastego roku
Moim zdaniem nie jesteśmy. Jest artykuł sto dziewięćdziesiąty Konstytucji, który mówi wprost. Wyroki Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne. Co w tej sprawie jest niejasne, że są ostateczne? Są ostateczne. Ostateczne i powszechnie obowiązujące. Co w tej sprawie jest niejasne?
No ale czy Zbigniew Ziobro nie mógłby po prostu przyjść i wytłumaczyć się przed opinią publiczną?
nie można bez odebrania mu immunitetu dokonać przeszukania domu, w którym mieszka poseł, bo jest to naruszenie jego wolności.
Już nawet nie mówię, że przed tą komisją, której nie uznajecie.
Czyli ci ludzie już złamali immunitety poselskie w tym zakresie.
To oni uciekli. No tak czy nie?
No ale może opinia publiczna chciałaby usłyszeć odpowiedzi na pytania.
No to właśnie Zbigniew Ziobro po to przyszedł, żeby udzielić odpowiedzi na pytania, tylko niestety komisja uciekła. No tak czy nie?
No bo przyszedł już po zakończeniu posiedzenia.
Bo jak pani mówiłem, przetrzymała go Straż Marszałkowska.
Bo wcześniej miał wywiad w telewizji Republika.
Nie, przetrzymała go Straż Marszałkowska na polecenie pani Sroki, że popełnia, popełniła, popełniła przestępstwo.
Ale czy ten dzisiejszy wywiad był konieczny? Czy nie mógł przyjść na ten wywiad po prostu w inny dzień?
Ale ja może inaczej zadam. Czy ta ucieczka była konieczna, skoro Ziobro przyszedł i czekał na nich, po co oni uciekali?
Mamy już teraz to słynny na całą Polskę, a w mediach poza tym konserwatywnymi to się nie ukazało, przypadek
No skoro chcieli go przesuwać, to po co uciekli?
No ale to już nie do mnie pytanie, tylko do komisji.
poseł Żbik, przewodniczący komisji regulaminowej, każe sobie salutować policjantowi, mówi mu: ściągnij czapkę i salutuj przed posłem.
Znaczy, to chyba jednak do pani, no bo pani jest jednym dobrem strategicznym Donalda Tuska, no tak czy nie? No to wie pani, to jest tak, jest.
A czym jest tele- telewizja Republika?
Taka burda, taka arogancja, taka, taka jakaś obrzydliwa, obrzydliwa wyższość nad drugim człowiekiem, w tym przypadku nad funkcjonariuszami policji, to jest symbol tych rządów, symbol ich podejścia do policji.
Telewizja Republika jest prywatną inicjatywą komercyjną, która całe szczęście, że istnieje, bo gdyby tylko, bo gdyby nie istniała, to znaczy, że ogromna część Polaków, która ma inne poglądy niż państwo prezentujecie, nie miałaby swojej reprezentacji w postaci konserwatywnego światopoglądu.
Też trudno mieć pretensje do zwykłych policjantów, którzy po prostu pracują, utrzymują swoją rodzinę, wykonują rozkazy i,
Więc uważam, że jest to ważne.
Telewizja, Telewizja Republika dzisiaj pomagała Zbigniewowi Ziobrze ukryć się przed komisją.
no i muszą się słuchać swoich przełożonych, którzy wykonują polityczne zlecenia.
Tak pani uważa?
Odpowiadają za to ludzie z rządu Donalda Tuska, no i ewentualnie szefostwo policji, które również jest zadania politycznego.
To bardzo ciekawe. Znaczy, w jaki sposób pomagała ukryć się przed komisją, skoro on tutaj przyszedł na tą komisję, jakby pani wyjaśniła?
Tak, ale posiedzenie rozpoczęło się o godzinie dziesiątej trzydzieści.
No niestety, no, w sytuacji, kiedy
A Ziobro tutaj był, jak jeszcze trwało posiedzenie komisji. No tak czy nie?
Ale nie o dziesiątej trzydzieści.
mamy takie sceny, że pedofil w Łodzi złapany
To nie jest tak czy nie. Dlatego, że jak pani mówiłem, został przetrzymany wcześniej.
W
wychodzi na wolność, ma
Pozbawiony
telewizji Republika, w
dozór lat
nielegalnie, nie,
telewizji Republika.
tygodnia, a emerytka, która jest złapana i wciągnięta do aresztu o szóstej nad ranem za to, że krytykowała Owsiaka, ma trzy razy w tygodniu dozór, to to, to najlepiej też pokazuje, w jakim
pozbawiony nielegalnie, pozbawiony nielegalnie wolności. To jakie prawo ma Straż Marszałkowska na polecenie Sroki, żeby przetrzymywać posła, który przecież dysponuje immunitetem? Może pani mi wytłumaczy.
A nie mógł pan
Dziękuję.
państwie
Zbigniew
Panie pośle, czy
żyjemy.
Ziobro iść na wywiad do Republiki w inny dzień.
dwa słowa po angielsku możemy
Właśnie wspominał pan o tym, że na komisji było
Czy ten wywiad dzisiaj był konieczny? Akurat dzisiaj.
Przecież wcześniej pani mnie pytała, czy pytała mnie, dlaczego Zbigniew Ziobro nie tłumaczył się opinii publicznej. Areszt. Wywiady są po to, żeby tłumaczyć się opinii publicznej, tak czy nie?
I tam mógł usłyszeć takie trudne pytania, jakie usłyszałby na przykład na komisji.
No właśnie chciałem odpowiedzieć też na trudne pytania, tylko jak państwo wiecie, komisja jak tchórzył uciekła.
No, na zakończenie o areszt chciałem zapytać, czy to może zaszkodzić Mateuszowi Morawieckiemu?
Moim zdaniem nie, dlatego że znaczna część Polaków już dzisiaj wie, że działania nielegalnie przejętej prokuratury są, no, są pozbawione wiarygodności.
Czyli to też jest wątpliwe, czy na pewno komisja może zastosować areszt trzydziestodniowy.
Gdyby Donald Tusk wykazał się cierpliwością i szacunkiem do prawa, to znaczy gdyby zmieniał wszystko ustawami, tak jak myśmy to robili, to zapewne nikt nie miałby co do tego wątpliwości.
Tu przed chwilą pan profesor Warchoł, który tutaj akurat koło nas stoi, mówił wprost, że komisja nie może zastosować takich przepisów, bo równie dobrze mogłaby stosować sód.
A dzisiaj obawiam się, że ponieważ zrobił to siłą, bez podstawy prawnej, mało kto wierzy w to, co organy Tuska robią.
Więc no tutaj to jest też jedna kluczowa kwestia, że sama ta komisja, sama Sroka nie może zdecydować o
To możemy w takim razie podważyć teraz wszystkie zarzuty, wszystkie wyroki.
No niestety przez Donalda Tuska tak.
tym, że, żeby, że, żeby aresztować kogoś na trzydzieści dni.
Nie chciałbym, żeby tak było, ale niestety tak jest. Można mieć zarzuty co do tego, w jaki sposób działaliśmy.
Więc to, to jest kluczowa kwestia.
Okej, nie wszystko było świetne, ale my zmienialiśmy rzeczywistość poprzez zmianę prawa. Natomiast nie poprzez uchwały, czy nie poprzez tweety, nie poprzez wolę. Bo ja mam wolę, to mogę robić co chcę. No, jesteśmy państwem demokratycznym, więc zmieniamy wszystko prawem. O to tyle. Dziękuję bardzo. Tak?